Trzy ćwiczenia, które powinien znać każdy tancerz, jeśli chce mieć rozluźnione plecy. Bardzo wielu z Was pisze do mnie na Instagramie czy też na Facebooku: Adam, miałem szkolenie w weekend, co mogę zrobić, aby w poniedziałek moje plecy były zrelaksowane i żebym mógł cieszyć się tańcem, a nie myśleć o tym, że czuję ból. Dlatego postanowiłem wybrać takie trzy ćwiczenia, które jako tancerz musisz znać i powinieneś mieć je w swoim arsenale właśnie na taką okoliczność, kiedy Twoje plecy są spięte i zaczynają Cię boleć. Dlatego przenosimy się na matę i pokazuję Ci trzy ćwiczenia. Rolowanie mięśnia najszerszego grzbietu rozpoczniemy od ułożenia naszego rolera właśnie w okolicy naszej pachy. I co będzie ważne podczas tego rolowania? Ważne będzie, abyśmy oprócz fragmentu najszerszego grzbietu tutaj w naszej części, gdzie występują żebra, również wjeżdżali rollerem tutaj troszeczkę do góry w obszar, gdzie już zaczyna się nasza ręka. To jest bardzo istotne i dzięki temu będziemy mogli uzyskać więcej benefitów z właśnie tego rolowania. Więc kładziemy się teraz na rolce. Hop. Kiedy już się położyliśmy, chcemy maksymalnie się rozluźnić, tak aby pozwolić rolce zatopić się w naszym ciele, w naszym mięśniu najszerszym grzbietu. I kiedy już jesteśmy rozluźnieni, rozpoczynamy przesuwanie jednostajnym ruchem w jedną stronę, a następnie w drugą stronę. Zobacz, robię to dosyć powoli mm, i nie śpieszę się przede wszystkim. Tu chodzi o to, żeby nie pominąć żadnego miejsca, żeby cały po prostu ten obszar bardzo dokładnie rozluźnić. Możecie sobie pomagać ręką, która jest na górze, tą wolną ręką w przesuwaniu waszego rolera. Zobaczcie, ja wykorzystuję tutaj ten otwór w rollerze, wkładam tu palce i tak trochę jakbym wałkował ciasto, pomagam sobie ten roller przesuwać. Dzięki temu jeszcze łatwiej mi jest rozluźniać moje ciało, bo nie muszę myśleć o tym przesuwaniu rollera za pomocą ruch, ruchów mojego ciała, tylko i wyłącznie to ręka tutaj hop przesuwa ten roller po macie i po moim ciele. Kolejnym ważną sprawą jest ustawienie ręki. Zobaczcie, ta ręka nie jest tutaj, bo ograniczyłoby to zakres rolowania, tylko ręka jest mocno wyciągnięta do góry. Tak samo jak linia naszych, naszego kręgosłupa, tak samo właśnie ustawiona jest ręka, czyli idealnie w linii właśnie w osi kręgosłupa. Potem możemy sobie położyć oczywiście głowę na naszym barku, natomiast nie jest to dobry pomysł, żeby rękę trzymać tu z przodu, czy podpierać się gdzieś tutaj, bo będziemy skracać zakres ruchu, który będziemy mogli tutaj wyrolować. Dlatego ręka do góry, płynny, spokojny ruch, możemy sobie pomagać drugą ręką i całe ciało rozluźnione. I to są najważniejsze elementy w rolowaniu właśnie mięśnia najszerszego grzbietu.
Rolowanie środkowej części pleców między łopatkami na przykład przy pomocy duobola to jest coś, co bardzo wielu moim podopiecznym sprawia dużą ulgę, szczególnie po obozach czy po jakichś szkoleniach dłuższych, gdzie tego tańca jest więcej, również po turniejach, gdzie zgłaszają, że właśnie te plecy w środkowej sekcji są mocno przykurczone i czują duże dyskomforty. Dlatego dzisiaj za pomocą duobola rozluźnimy sobie te struktury. Rozpoczynamy to ćwiczenie od umiejscowienia sobie naszego duobola tutaj pod naszymi łopatkami. Będziemy to wykonywać w leżeniu, natomiast pokażę Ci to tyłem, abyś lepiej zrozumiał ideę tego ćwiczenia. Kiedy ułożymy naszego duobola tutaj pod naszymi łopatkami, ważne jest to, aby on był ułożony w sposób prostopadły do naszego kręgosłupa, żeby, żeby nie był ułożony na przykład w ten sposób, ani w ten sposób, ani w pionie. Ważne jest to, żeby w tym rowku znajdował się nasz kręgosłup i cały duobal był ustawiony prostopadle do naszego kręgosłupa. Tak więc kładziemy się na naszym duobalu, ustawiając go w dobry sposób pod naszymi łopatkami i następnie pozwalamy się rozluźnić naszym plecom. Hop. Poczujemy, jak nasz duobal się zatapia w naszych mm, strukturach, które otaczają nasz kręgosłup, czyli tam mięsień najdłuższy, wielodzielny i tak dalej. To nie jest dla Was istotne, e, jakie tam mięśnie są. Ważne, żeby po prostu pozwolić tym wszystkim mięśniom się mocno rozluźnić. Następnie robimy tak zwanego przytulasa, czyli jedną ręką łapiemy się za bark, drugą tutaj za najszerszy grzbietu. Hop i mocno jakbyśmy chcieli się przytulić. Dzięki temu zgarbimy trochę nasze plecy i ułatwimy naszemu rollerowi właśnie tutaj możliwości rolowania. Następnie, kiedy już wykonaliśmy tego przytulasa, odchylamy się do tyłu, chwilę rozluźniamy i następnie przy pomocy aktywacji mięśni brzucha, to jest niezwykle ważne, żeby nie robić tego szyją, bo będzie nas szyja boleć, tylko przez spięcie brzucha, hop, jakbyśmy chcieli łokcie wsadzić w miednicę i następnie wracamy do tyłu. Rozluźniamy się, aktywujemy brzuch i wracamy. I po kilku takich powtórzeniach, jakichś ośmiu, dziesięciu, obniżamy się troszeczkę, nasz roller przesuwa się w stronę naszej szyi i powtarzamy całość. Hop i wracamy. Hop. Rozluźniamy się i wracamy. Hop I znowu wracamy. Po, po kolejnych ośmiu powtórzeniach znowu przesuwamy się parę milimetrów w dół. Roller dzięki temu jest troszeczkę wyżej. Odchylamy się i wracamy. Odchylamy się i wracamy. I ostatni raz powiedzmy odchylamy się i wracamy. Znowu przesuwamy się trochę w dół, poprawiamy dół tak, żeby był właśnie prostopadły, tak jak mówiłem, do naszego kręgosłupa. Ok, teraz jest idealnie. Robimy znowu przytulasa. Hop. Rozluźniamy się i wracamy. Rozluźniamy się i wracamy. Hop. I kiedy przejdziecie sobie właśnie od miejsca, gdzie zaczynają się wasze łopatki, aż do tego momentu, gdzie wasza szyja ma taką kość specyficzną, to jest krąg siódmy szyjny, taka bardziej wystająca kość, każdy może ją wyczuć. Możecie wrócić na sam dół, umieścić waszego duobola właśnie pod plecami na wysokości dołu waszych łopatek, położyć się, wykonać przytulasa i troszeczkę po prostu pojeździć jeszcze w takiej zgarbionej troszeczkę pozycji, takiej zamkniętej tutaj klatce piersiowej. I te takie miejsca, gdzie czujecie największy dyskomfort, możecie sobie tak po, porolować. Czyli w momencie, kiedy już poodchylacie się do tyłu, przejedziecie sobie całą długość, wracacie na miejsce początkowe i po prostu jeszcze w takiej pozycji już całkowicie hop tutaj zamkniętej, w tym przytulasie, rolujecie sobie całą tą, tą samą długość, tylko takim ruchem bardziej posuwistym. To naprawdę bardzo mocno rozluźni Wam środek pleców i e, jeśli czujecie jakiś dyskomfort, bloki gdzieś tam właśnie w obrębie Waszych łopatek, pleców w tej środkowej części, to e, te dwie metody bardzo mocno Wam pomogą i te plecy rozluźnią. Dobrze, tak więc to ćwiczenie rozpoczynamy od następującego ustawienia. Stopy dziewięćdziesiąt stopni, kolana dziewięćdziesiąt stopni. Linia kolan powinna znajdować się delikatnie poniżej linii bioder, czyli nie uginamy kolan za mocno, tylko w taki sposób, aby kolana były troszeczkę e, niżej niż wasze biodra. Następnie trzymamy aktywny brzuch. Ręka, która jest na dole, kładziemy ją na nasze kolana. Brzuch aktywny, łopatki powinny być zebrane ze sobą, hop, i osadzone w dół. Nie chcemy mieć tutaj szyi zapadniętej, jakby krótkiej szyi, tylko szyja wydłużona. Ręka, zakładamy ją za naszą głowę i zaczynamy od dotknięcia łokciem do ziemi i następnie Otwieramy jak najmocniej. Hop, trzymając tutaj, aby nasze kolana się nie rozjeżdżały. I wracamy. Dotykamy łokciem ziemi i wykonujemy kolejne powtórzenie. Będziecie czuć bardzo mocną mobilizację mm, zarówno w środkowej części Waszych pleców, jak i mięśni najszerszych grzbietu oraz wszystkie inne elementy, które mogą Wam na przykład blokować rotację w standardzie. Także jest to fenomenalne ćwiczenie właśnie pod rotację w standardzie oraz pod zwiększenie ogólnej plastyczności Waszego kręgosłupa w łacinie.
Obejrzenie tego materiału. Jeśli film Ci się spodobał, zostaw łapę w górę, zasubskrybuj kanał, zostaw również dzwoneczek, żeby dostawać powiadomienia. Co tydzień są nowe filmy na tym kanale i możesz rozwijać swój taniec właśnie również w domu, dlatego jeśli jesteś tancerzem ambitnym, to tym bardziej właśnie zasubskrybuj ten kanał i widzimy się w następnym materiale za tydzień. Na razie.